I siemaneczko, witam was, tutaj Buch Blantowski. Mam dzisiaj dla was bardzo fajną metodę na zarabianie kasy i R P. Są to wyścigi z transformacją, czyli transformowane wyścigi. Jest ich aż szesnaście. Jest tam dwa razy kasa, dwa razy R P. Na jednym takim wyścigu możecie zarobić sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy dolarów, plus możecie przyciąć tam nawet piętnaście szesnaście tysięcy R P za jeden taki wyścig. Także sprawa jest bardzo fajna, bardzo warta, y, wzięcia udziału w tym przedsięwzięciu, także bierzcie się za to. Ja teraz pokażę wam mniej więcej, jak to wyglądało, a, y, robię tutaj, zaczynam od tego początku, żebyście zwrócili, jakie odejście ma ten nowy Coil Cyclone. Tam ktoś mnie poprawił, że to nie cyklon, ja wiem, Cyclone, ale chciałem, żeby to brzmiało po polsku. Tak czy inaczej, sprawdźcie, jakie ten samochód ma odejście, patrzcie. Wszyscy ruszamy razem z turbem, każdy był turbo, było widać, jak ten X, yy, Proto wyrwał do przodu, ale niestety, niestety na start yy, nie ma lepszego niż ten nowy Coil Cyclone. Także tutaj możecie wziąć ten samochód pod uwagę, jadąc wyścigi. A teraz tutaj mamy, żebyście zwrócili sobie uwagę, ile jest? sześćdziesiąt jeden tysięcy. No ja mam dwieście R P, no bo mam duży level, ale to jest piętnaście tysięcy R P za pierwsze miejsce, za drugie dwanaście, za trzecie dziesięć i później coraz mniej, coraz mniej. Dlatego tutaj jeszcze poczekamy, aż to przeleci. Pokażę wam tabelkę. Druga osoba, tak jak mówię, miała jedenaście tysięcy osiemset, czyli prawie dwanaście, później dziesięć tysięcy, to jeszcze nie było szesnastu graczy, było tylko trzynastu graczy na tym wyścigu, dlatego nie było pełnej tej kwoty R P i nie było pełnej kwoty hajsu. Tutaj był drugi wyścig, który zrobiłem specjalnie na potrzeby tego filmiku. Jak widzicie, wyścig trwa czternaście minut, mamy pięćdziesiąt tysięcy kasy, no i tutaj również jest około piętnastu tysięcy R P. Pamiętajcie, jeżeli chcecie uzyskać piętnaście tysięcy R P, musicie brać udział w wyścigach z pełnym lobby, czyli szesnastu graczy na wyścig. Dzięki temu będziecie osiągali maksymalne kwoty pieniędzy i R P. Także jest to bardzo fajna, ym, opcja od zera do milionera. Myślę, że dzisiaj wieczorem będą live'y z tego. Jeżeli chcecie, żebym dał wam znać na YouTubie, y, i wkleił link na live'a, żebyście mogli sobie wbić, to dajcie koniecznie znać tutaj pod tym filmikiem, czy wkleić wam live'a, mm, y, gdzie robię, czy, czy wkleić wam linki do strony, na której robię live'a, czy chcecie wpaść, zobaczyć, jak będziemy sobie dzisiaj jeździli te wyścigi. Na pewno też będziemy jeszcze robili Tam wojna zbrojeń, wojna zbrojeń, tam też jest dwa razy kasa, dwa razy R P, tamta metoda jest również dobra. Jutro pojadę, albo wieczorem pojadę jeszcze yy, tamte wyścigi, polecę, znaczy to nie wyścigi, to jest tryb adwersarza, wojna zbrojeniowa, tam polecę, postaram się uzyskać jakieś dobre wyniki, żeby wam pokazać, że tam też dosyć łatwo można zarobić hajs, bo tutaj na tych wyścigach jest mega łatwo. Myślę, że na walce zbrojeniowej również jest całkiem niezły patent na zarabianie, wystarczy tylko dobrać sobie oczywiście odpowiednio kompana, który będzie wam pomagał. No a teraz już tutaj lecę do końca, zapraszam was do klikania lajków, subskrypcji, tych wszystkich dobrych rzeczy, zaproście swoich ziomów do mnie na kanał, włączcie powiadomienia, żeby dostawać natychmiastowe wiadomości o nowych filmikach, które uploaduję specjalnie dla was na moim kanale. Buch Blantowski, wasz ziom, elo!